Siemaneczko na moim kanale, z tej strony GraMichał. Witam was w drugiej serii z odcinkami, z odcinkiem Symulator Farming dwa tysiące dwadzieścia na Androidzie i na iOSie jest ta gra. Jakby ktoś chciał pograć, oczywiście ta gra jest płatna. I oczywiście jak nagrywałem pierwszy odcinek z tej gry, to było bez głosu. Jak ktoś by chciał obejrzeć, to jest w, no, niżej filmy są. No oczywiście już pół, pół roku nie grałem w tę grę, więc muszę powiedzieć, co mam. Bo nagrywam oczywiście z głosem. No więc e, moje gospodarstwo jest e, na farmie. E, ile pól mam? Każdy się zapyta mnie. Oczywiście mam trzy pola. Jedynkę, dwójkę, trójkę. Co są tutaj pokazane. I w tym pierwszym odcinku oczywiście będę wszystko mówił, nie będę nic siał. Może coś tam zasiejemy se. Yy, czy mam zwierzęta? Oczywiście, że mam. Pokazują się teraz yy, zwierzęta. Yy, krowy, ile mam krów. Pokazane wam są z poboku. Yy, owca. Owiec mam bardzo dużo i tylko mam owiec i krowy. Oczywiście. Jakie pojazdy? Każdy się zapyta, jakie mam. Oczywiście mam pojazdy. Um, pojazdy mam takie jak y, Bison. Piękny Bisona mam. Duża pojemność. Y, ciągnik. I tym ciągnikiem będziemy jeździć. Y, I pokażę wam, co mam. Pierw, y, na gospodarstwie mam tutaj, jak widzicie, po bokach. O, lepiej będzie wam tak widzieć. Silo S mam. To sześćdziesiąt mam tutaj obok. Co widzicie, poszepkę. Tam mam do zbierania. O, tutaj jak widzicie, do tego piłowania siana. Do cięcia siania. Oczywiście to jest moja dom. Bison, jak widzicie. Nie chciałem wjechać. Silosy na zboża do kupienia, oczywiście, żebym siał. Oczywiście tutaj jedziemy dalej. No jak widzicie, gnój, szampo i tutaj są te krowy, które mam poszepkę do wozu, siana, do jedzenia krów, żeby krowy miały. I oczywiście teraz z drugiej strony pojedziemy z... Każdy zapyta się, ile ciągników mam. Ciągników chyba mam trzy. To wody i to mleka pojemnik był. I tak, tam jest moje pole, co widzicie. Tu jest moje pole, oczywiście ciągnik i to orania.
Tam na górze jest jeszcze jeden ciągnik, ale zaraz zobaczycie. Tutaj jest drugie pole, pojemnik. Zawsze kładę tutaj pojemnik na zboże. No jak widzicie, a teraz pojedziemy do tego trzeciego ciągnika. Zobaczycie se. Jak się filmik podobał, zostaw łapkę w górę. Napisz w komentarzu, czy chcesz więcej odcinków z farmy. O, oczywiście to jest ulubiona gra moja. Tu jest, widzicie, ciągnik i to sianie oczywiście. Teraz pojedziemy, yy, pokażę wam moje yy, owce. No i zasiejemy se yy, dwa pola oczywiście w tym odcinku. Będę chciał zasiać. No. Oczywiście ja filmików takich długich nie będę robił z farmy. Ale oczywiście chciałbym, żeby było zrobione. Nie, nie chciałbym mieć od drugiej części, jak kończę to. Chyba że fa farma już jest, odcinek jest bardzo duży. Nie, już godzinę trwa, to jest bardzo dużo. Ale oczywiście ja będę chciał nagrywać co najmniej z piętnaście dwadzieścia minut. Oczywiście napisz w komentarzu, czy jak chcesz większy odcinek, to może nagram. I jedziemy teraz do owiec. Yy, owce. Owce bardzo dużo mam, jak mówiłem. Jedziemy trochę wjeżdżam w rów, ale nie bójcie się. No i owce. Tu mam właśnie owce. Tutaj widzicie. W którym odcinku będę się sprzedawał. Oczywiście, o, wjechałem w płot. Poczekajcie. Zmienię sterowniki. Sterowniki, sterowniki. Jest to. O. Jak widzicie, tu jest woda, samochód jest mój, pracownika. Yy, jest wełna, jak widzicie, i owce. No, więc tyle z pokazywania. My teraz pojedziemy do swojej bazy. No i będziemy siali sobie parę pól. Dwa pola chyba muszę, jedno pole spora, drugie na ten. Ale długo mi tak to nie zejdzie. Jak się filmik podobał, to jak mówiłem wcześniej, łapkę w górę. Myślę, że z dziesięć łapek albo z piętnaście wystarczy pod tym filmem. Napisz komentarz, czy chcesz więcej takich filmików. Szkoda, że Farming Simulator nie wymyślili, żeby grać przez sieć. Mógł z wami zagrać, ale nie ma takiej możliwości. Okej.
Tutaj wyjdziemy. Zobaczyłem, bo zaraz będzie potrzebny. Okej, okay, tak w drugim ciągniku. Rozpuszczamy i olemy. Okej, jak widzicie, to się skończył. A tutaj zasiejemy z następny pszenicę. Nie pszenicę, tylko kukurydz, yy, groch, groch, groch. Można się to zamylić, jeszcze na drugie zasiać. Czasem mnie się zapyta, ile mam zboża w, w silosie. Oczywiście też wam pokażę teraz. Hmm, gdzie to jest statystyki? Statystyki, nie cena. O, cena. Pięć, jak widzicie, ile mam tych rzeczy w magazynach porobione. No, trochę mało jest. Ale oczywiście ja patrzę na cenę, nie sprzedaję tak na szybkiego, bo szkoda yy, marnować. No i teraz zoremy to to i kiedy on nam tam skończy, oczywiście ja to sam będę orał teraz, po co będę pieniądze tracić na pompować. Mhm. Dobra, ja składam i jedziemy. Oczywiście po co będę pieniądze tutaj tracić, jak mogę sam skończyć. Zoremy te pole, zasiejemy i jeszcze jedno. Oczywiście nawozu nie daję, bo nie mam wystarczająco pieniędzy. Na razie robię maszyny na potrzeby, takie jak ciągnik, lepsze maszyny. Oramy nowe pole, kupujemy, żeby było więcej. Tutaj to pole skończone. Jak widzicie, jedziemy teraz na drugie pole. Oczywiście na trzecie, bo drugie jest to. Trzecie jedziemy sobie powoli. Co pamiętam, co pół roku nie grałem, ale chyba dawałem to krowom, owcom jeść. Na maksa dawałem. Każdy zapyta się, skąd trawę bierę, to jest tutaj obok pól. Bardzo dużo trawy, szkoda marnować. Nie będę siał trawy, bo szkoda też mi pola. Okej, tutaj Dobra. Ten trochę słaby jest to, ale jadę powoli. Nie tak, że szybko, szybko, tylko tak powoli trzeba. Tutaj to powoli już oram, może tutaj dwa maki zrobię i przełączymy się na sianie. Teraz też zobaczyć, jak sieje. No, jak ktoś jest nowy, daj suba z dzwoneczkiem, napisz komentarz, czy warto takie filmiki nagrywać. Tak, mam czasem nie mogę jak tutaj. No i się problem, pytanie. Problem i trzeba kupić nową maszynę, oczywiście na tym odcinku. Jak mówię, yy, tutaj jest tak, yy, to owiec, taka maszyna to właśnie będzie. Yy. Samochody tu są. To będzie chyba to, to, to owiec, tak jest. Kosztuje ta maszyna zero złotych? A, zero. Okej, kupiłem maszynę. Włączymy, tutaj szybko sieje. No i jedziemy z owiec. I mam poszewkę, co kupiłem przed chwilą. Okej, zobaczymy, czy będzie poszewka pełna. Jak mówię, ro, pół roku temu nie grałem. Albo na pierwszym pisałem filmik, nie jeszcze. Grafiki grze. A piszę, że zabrałem miejsce na nową, pełną. Jedziemy. Tak zobaczymy. Okej, samochód kupimy. Samochód ale to tak, kupimy. Okej, okay, w tej chwili. Dobra, tyle jest złota. Miejsce cenie, no i tak. Cztery paletki. Cztery paletki to nie jest taka przepewka. Tak mi się Tutaj to będziemy trochę więcej wełny. Ale okej, jak jest tyle, to jest tyle. Zobaczymy, jaka cena wełny stoi. Jaka jest. Wełna, wełna, gdzie jest ta wełna? Wełna. Tysiąc? To jest mało, nie? Nie bardziej się sprzedawać, to nie ma co nowe. Okej, tu szybko kończy się, nie? Yy, tutaj wyskoczyło mi... O, widzicie. Ta wełna podnosi się do góry. Więc trzeba odjechać. To wełna od razu ładuje. Albo możemy zrobić tak. Cofnę do tyłu. Dajcie, ustawię tę poszewkę na ten znak. I będzie od razu ustawiamy tę wełnę tak. Dobra. No i tutaj wejdziemy w ten znaczek taki. O, może być. Dobra, tutaj do tego. No więc oramy se. Dobra, te skończyły. Teraz, jak mówiłem wcześniej, że będę teraz leciał. Ten ciągnik trochę lepszy jest, bo szybko jeździ. Dobra. Rozkładamy. Okej, i siejemy. Ten, ten siewnik, to zapomniałem powiedzieć, że on jest nawozem. Więc nie muszę oprysku dawać. Nawozu nie muszę dawać. Siejemy sobie. Jak mówiłem, ten ciągnik trochę szybki jest. To szybko obrobię. Ale znowu tak szybko nie mogę, żeby skończył yy, tamten kawałeczek, nie? Dobra, i teraz drugi pasek. Szybko nam idzie, nie? No, dobra. Jak widzicie, szybko nam idzie. Jak się podobało, daj suba z dzwoneczkiem. Zapraszam do moich innych filmików. Dobra, trzeba powoli jechać, bo tutaj szkoda później czekać. Zobaczmy, wyjechałem. Rozkładałem każdy pas. Tutaj powoli sobie siejemy.
No i siejemy sobie. Musiałem kawałek urywkę zrobić, to ostatni odcinek. Więc e, niknęło mi tam to szybko orał. Ale bardzo dobrze chyba, nie? Nie będę musiał czekać. No, więc e, już jest noc, dochodzi noc. Ciężko zobaczyć, ale chyba sami nie wiem, czy mam tyłem tego. To ja nie wiem. No i jeszcze dwa paseczki i koniec siania. Zobaczymy, ile tam wełny zostało. Będziemy mieć. Jak się film podobał, zostawcie łapkę w górę, bardzo, to ja wszystko robię dla was. Ja mam tutaj. Czekajcie, podkręcę siadełeczko sobie, podciągnę kółeczko ulicę. On będzie tyłem, tyłem jechał, widzicie to? Tyłem. Nie. On robi. Ja cię kręcę. Co to komputer? To jest właśnie komputer. Komputer właśnie ora. Ciężko tak? Ciężko tak przejechać jeden pasek skończyć. To jest właśnie ciężko. Dobra. Myślę, że nie wiecie na mój pasek. Jest, skończ ten pasek. No nie. Boże kochany, czemu on tego nie kończy? To jest taki mały pasek. Skończyć tego. I miał koniec roboty. Dobra, ja tutaj szybko muszę obrobię to to. Ostatni kawałek został nam ten duży. Myślę, że uda się nam złapać naraz. Jak myślicie? Tak, uda mniej więcej. No nie. To ten komputer wyrabia znowu. Taki malutki pasek.
Hmm. Zawsze zapraszamy na sztuczkę. Jak ja kram, to zawsze stawiam maszynę, żeby znowu nie przypinać, nie? A ustawimy sobie właśnie na godzinę razie. Mhm. Tu jest koniec. Cofniemy do tyłu. No i to jest właśnie nasz ciągnik, tak? Mm, oczywiście ja ten ciągnik ustawię z piątego pola. Później już kilometrów chcę nie nabijać. Po co później się męczyć? O, tak męczę kierownicą. Ustawimy sobie i będzie tyle na tym odcinku. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Następnym razem będzie, będzie zbieranie zboża. Zboża znaczy, ym, jak się to mówiło, posiałem ym, grochu. Więc jak się podobało, zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę. No i czeka na nowy odcinek na moim kanale. Dobra, to jest przygotowane bizona też tam ustawimy. Hmm. Czekajcie, jedno tylko zobaczę. Hmm. Muszę zobaczyć rzeczywiście. Tak, dobra. Ustawimy sobie tego bizona, albo nie. Ten bizon zostanie tu, to w następnym odcinku go ustawimy tam. No i tyle udało nam się zebrać e, wełny. Może być, nie? Jak myślicie? Jeżeli film się wam podobał, zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i do następnego odcinka. A i zapraszam też e, do moich linków, w opisie są. E, I napisz komentarz, czy chcesz więcej takich odcinków. To tyle w tym odcinku i do następnego. Narka. Siemaszko, jak chcesz zostawić mi, żebyś był moim słuchaczem, to zapraszam na mojego Discorda. Gdzie Michał. Ja podaję zawsze Discorda na mój kanale, jakby ktoś nie wiedział. Jest na kanale, co ja udostępniłem. Jest na kanale Discord, jest na moim kanale Społeczność i podane mam tutaj. Jest ten link. Jak ktoś by chciał, ja podam ten link w opisie. Dzięki i zapraszam. Zaproście mnie tam, tam będziemy mogli gadać przez nasze wonie, oczywiście. To, to, to dzięki i zapraszam do mojego odcinka.
Nowe skrzynie na keydrop kropka p l. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe dwa złote na start i dołącz do czterystu tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop kropka p l.